Dzień dobry wszystkim, z tej strony Karolina, witam Was z powrotem na moim kanale. Wczoraj otrzymałam przesyłkę od Huda Beauty z ich najnowszą paletą, którą, słuchajcie, jak zobaczyłam jeszcze przedpremierowo na stronie, to stwierdziłam, muszę ją mieć. I nie wyobrażałam sobie nie nagrać dla Was właśnie filmu o tej palecie, czy w ogóle warto ją mieć, żebyśmy sobie zrobiły taki chat make-up na żywo. Wiecie, o co mi chodzi. To jest paleta, która już teraz jest dostępna na stronie Huda Beauty. Mam nadzieję, że u nas już niedługo pojawi się w polskiej Sephorze. I powiem Wam, że jak ją zamawiałam, to najbardziej podobał mi się ten taki miętowy odcień i tak samo ten taki foliowy turkus. Natomiast jak teraz na nią patrzę, to stwierdziłam, że poeksperymentujemy dzisiaj z większą ilością kolorów, dlatego że absolutnie nie będę ruszała tych takich, wiecie, brązo, beżo, róży, tylko właśnie postawimy na coś bardziej szalonego, żeby po prostu przetestować tą paletę i żeby zobaczyć, czy rzeczywiście jest warta swojej ceny i jak właśnie z jej pigmentacją. Mam już zrobiony taki bazowy makijaż, czyli podkład, korektor, puder, bronzer i oczywiście brwi. Trochę sobie Was przybliżyłam, żebyście widzieli wszystko dokładniej. Zanim zaczniemy, nałożę trochę transparentnego pudru pod oczy, na wrazie, gdyby zrobiły nam się jakieś osypy, żebym potem nie miała problemu, wiecie, żeby to delikatnie strzepać. Czy Wy zawsze tak macie, że wsadzacie rękę w cienie i potem, proszę bardzo, już jeden jest rozwalony. Zostawiam sobie tutaj delikatnie, na wrazie, gdyby coś nam się osypało, bo to czasami różnie bywa. Dzisiaj na powiece nie mam żadnej bazy, natomiast jak widzicie miałam korektor, który tak samo delikatnie przypudruję, żeby cień się lepiej blendował. Wezmę ten przepiękny, miętowy kolor, który nazywa się Haze i nałożymy go w załamanie mojej powieki po całości. Nigdy bym nie pomyślała, że taki kolor mi się, słuchajcie, spodoba i że zrobię nim makijaż. Te cienie delikatnie się osypują, więc to, że nałożyłam właśnie transparentny puder, było bardzo dobrym wyborem. Ale wow, ten cień jest naprawdę przepięknie napigmentowany. Zobaczcie na to. Robi się trochę ciemniejszy niż w palecie. Nie wiem, czy to widać w kamerze. Jest tak odrobinkę, odrobinkę ciemniejszy niż go widać tutaj. Nałożyłam go też na drugie oko i powiem Wam jedno, jestem zakochana. Strzepię sobie teraz ten nadmiar, który nam się delikatnie osypał, żeby, wiecie, nie zrobił tu się jakiś bałagan. Dalej zrobimy sobie taki delikatny cut crease. Zastanawiam się teraz, od którego koloru zacząć i słuchajcie, zaczniemy chyba od tego, a potem będziemy przechodzić w ten i nałożę je opuszkami palców właśnie na ten cut crease. Ten cień, powiem Wam, dosyć mocno się sypie, bo ma w sobie masę takich grubych drobinek, które są ciężkie do nabrania, ale nawet nieźle się przykleja.
Będzie dużo strasznie czyszczenia, słuchajcie, po nim. Niestety. Powiem Wam, że one się zdecydowanie lepiej nakładają palcami. To w ogóle bez dwóch zdań. Okej. Okej. Lecimy w takim razie do tego fioletu, który nazywa się Ultraviolet. I to jest ten taki przepiękny fiolet, taki powiedziałabym trochę jak z palety Norvina. Natomiast ten ma w sobie jeszcze takie różowe, opalizujące drobinki i tak samo go nałożę opuszkiem palców na centralną część tego naszego cut crease. Ten jest zdecydowanie lepszy niż ten Nebula. Nebula się strasznie osypywał. Na sam koniec nałożymy sobie jeszcze ten odcień Mercury. To już jest kolor, który zdecydowanie jest bardziej taki turkusowy i niebieski, więc nakładam go tutaj na samym końcu. Nie powiedziałabym, że one jakoś przepięknie w siebie przechodzą, natomiast nie ma tragedii po prostu. Całkiem spoko, natomiast nie zmienię swojego zdania, że jednak ten mat miętowy wyglądał zdecydowanie najlepiej. Wykończę sobie, słuchajcie, tutaj koniec tym ciemnym takim brązowo-jagodowym odcieniem, nawet nie wiem w sumie jak go nazwać, nazywa się Vortex. Niestety się trochę sypie, no ale wygląda to już znacznie lepiej. Musiała dołożyć tego transparentnego pudru, bo zaraz będziemy mieli cały podkład. Wzięłam taki pędzelek, bo będzie mi po prostu łatwiej wtedy to oko tak jakby, wiecie, wyciągnąć. Czy Wy też to widzicie, że po nałożeniu ten kolor staje się taki bardziej granatowy? W opakowaniu zdecydowanie wygląda na taką ciemną śliwkę, a jak zaczynam go blendować, to przechodzi właśnie w granat. Może to też dlatego, że mamy ten taki miętowy podkład. Podoba mi się, ale trzeba być z nim bardzo ostrożnym, żeby tutaj nie przesadzić. Drugie oko skończone i powiem Wam, że bardzo podoba mi się ten efekt, który wyszedł. Nie myślałam nad tym, żeby robić aż tak mocny makijaż, natomiast wyszło naprawdę bardzo spoko. Na początku, jak nakładałam te foliowe takie cienie u samej góry, to nie byłam do nich jakoś bardzo mocno przekonana, bo się strasznie osypywały, w szczególności ten Nebula, który ma tak w sobie, słuchajcie, grube drobinki, bardzo ciężko przyklejają się do powieki. Natomiast teraz, jak już dokończyliśmy właściwie w całości górną powiekę, to stwierdzam, że wyszło naprawdę bardzo spoko. Jestem zachwycona tym miętowym matem, ale przejdziemy teraz do dolnej powieki i zaczniemy, słuchajcie, od tego jaśniutkiego cienia, który nazywa się Super Moon. Ja sobie go delikatnie spsikam Fix Plusem, żeby był mokry i nałożymy go w kącik oka. On też wygląda tak, jakby miał w sobie takie bardzo grube drobinki, natomiast po spsikaniu tym Fix Plusem zacznie się zmieniać w taką jakby pomadę czy coś w tym stylu. Nałożę go w kąciku i to nie jest wcale aż tak biały, słuchajcie, kolor, jak jest w opakowaniu. Zobaczcie. On delikatnie mimo tego opalizuje na ten fiolet, ale wygląda to naprawdę bardzo ładnie. Przyciągnę trochę tą białą kreskę do, powiedzmy, 1/3 dolnej powieki.
Chciałabym teraz nałożyć któryś z tych takich ciepłych odcieni i chyba postawimy, słuchajcie, na ten róż. Bardzo ładny taki nieoczywisty kolor. No i tak jak się spodziewałam, te maty, słuchajcie, w tej palecie są rewelacyjnie napigmentowane, w ogóle bez dwóch zdań, zobaczcie. No i oczywiście na sam koniec leci ten przepiękny, miętowy. Jeszcze takim maleńkim pędzelkiem przyciągniemy sobie ten ciemny cień trochę na dolną powiekę, żeby nam się ładnie połączył i to będzie już ostatni krok. Oczy prawie skończone, pomaluję teraz maskarą, wskakuję w sztuczne rzęsy i do Was wracam. Wracam do Was już z rzęsami, z maskarą i zaczęłam nakładać pomadkę na usta, żeby sobie sprawdzić i stwierdziłam, że ona będzie pasowała. Ostatnim krokiem będzie rozświetlacz, który, słuchajcie, nałożę na szczyty kości policzkowych, tak delikatnie bardzo, bo zapomniałam o nim wcześniej. I akurat ten to jest ten Summer z palety Anastazji. Makijaż skończony, więc możemy bezpośrednio przejść do podsumowania. Powiem Wam jedno, jestem zachwycona tą paletą. Uważam, że to jest jedna z lepszych palet, jakie w ogóle mam u siebie, jedna z lepszych palet Huda Beauty. Uważam nawet, powiem Wam, że będzie to moja na równi ulubiona paleta z tą taką, która jest w takich przepięknych, różowych, pudrowych odcieniach. Natomiast ta paleta jest trochę bardziej szalona i jak widzicie, możecie z nią bardziej pokombinować. Jeśli chodzi o cienie foliowe, te, które dzisiaj używaliśmy, czyli chodzi mi tutaj m.in. o ten Nebula, Ultraviolet i Mercury, powiem Wam szczerze, że uważam, że są bardzo spoko, natomiast ten Nebula, czyli ten środkowy, strasznie nam się osypywał i do niego nie jestem jakoś w 100% przekonana. Ciężko było mi go, wiecie, przykleić na powiekę, dużo się sypał, ma w sobie duże brokaciki. No i ja uważam, że z tymi cieniami się dosyć ciężko pracuje. Natomiast jeżeli chodzi o te dwa pozostałe, które już są takie delikatniejsze i powiedzmy cieńsze w konsystencji i mają znacznie mniejsze drobinki, je nakłada się dosłownie jak masełko i zresztą to widać, jak przepięknie przez siebie przechodzą. Przechodząc do matów, to powiem Wam, że dawno, ale naprawdę bardzo dawno nie używałam i nie testowałam lepszej palety, która miałaby aż tak dobre tematy. One po prostu blendują się momentalnie, jak widzieliście, nie miałam z nimi absolutnie żadnego problemu. Tak samo tutaj, nawet jeżeli dodawałam tego ciemnego odcienia, nic się z nim nie działo, przepięknie przechodził w ten taki miętowy odcień.
No a przechodząc do tej naszej mięty, to jest po prostu jakiś hit. I teraz podstawowe pytanie, czy warto ją mieć? Według mnie tak, przede wszystkim dlatego, że wykonacie nią zarówno dzienny makijaż, jak i taki, gdy gdzieś wychodzicie, trochę bardziej szalony, możecie być bardziej kreatywne i trochę, wiecie, z tym make-upem zaszaleć. Macie tutaj takie przepiękne tak samo kolory, które idealnie sprawdzą Wam się na co dzień. Ja zdecydowanie używałabym tych dwóch odcieni. Natomiast jeżeli właśnie chcecie sobie trochę pokombinować, możecie zawsze zrobić jakiś makijaż, który będzie delikatnie wpadał w róż, albo właśnie wykorzystać takie morskie odcienie. Muszę Wam przyznać, że jestem bardzo zadowolona z tej palety, nie żałuję ani złotówki na nią wydanej i jeszcze podejrzewam, że można nią stworzyć 100 innych makijaży. Akurat dzisiaj wyszedł nam taki, bo zależało mi na tym, żeby pójść w te takie chłodniejsze kolory, ale myślę, że z tymi ciepłymi również mogłoby wypaść coś ciekawego. Koniecznie dajcie mi znać w ogóle, jak Wam się podoba ta paleta, jak Wam się podoba makijaż, który nam dzisiaj wyszedł. Czekam na Wasze komentarze. No i oczywiście widzimy się w kolejnym filmie. Wielkie dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Pa!